Na miękkiej kanapie telewizji śniadaniowej zasiada człowiek sukcesu. Tym razem kobieta. O 6 rano, rozpromieniona i świeża, stymuluje innych do sięgania po więcej. Od stóp do głów perfekcyjna. Włosy w najmodniejszym kolorze, w delikatnym nieładzie, ale takim nie za bardzo. Opowiada o perfekcyjnym świecie aktywnej bizneswoman, prezeski wydawnictwa, podróżniczki, założycielki fundacji, bestsellerowej autorki kilkunastu książek, w tym wielu poradników. Dodatkowo i oczywiście empatycznej i wspierającej matki. O 6 rano. Jak ona to robi? Na pytanie, jak ty to robisz? Pada magiczne, jestem dobrze zorganizowana. A ty patrzysz na rzeczywistość, na kanapę, na życie, które skręciło nie tam, gdzie trzeba. I już wiesz, że do trwającej w twojej głowie wspinaczce na Monteverest sukcesu musisz jeszcze dorzucić wizytę u fryzjera i nowe licówki. Ale wiesz, ja też tak chcę, ja też tak mogę, muszę się tylko dobrze zorganizować. Ale co to znaczy tak w praktyce? Mnie też przed chwilą przedstawiano jako kobietę, która z sukcesem prowadzi firmę, pisze książki, nagrywa i występuje wysoko w biznesowych rankingach. Jak ja to robię? O tym za chwilę. A teraz przyjrzyjmy się bohaterowi dzisiejszego wystąpienia. Sprawdźmy, co współcześnie wiemy o perfekcjonizmie. Patrick Goudreau, który jest na studiach doktoranckich w Ottawie, na Uniwersytecie na Wydziale Psychologii, w swoich badaniach odkrył, że nieustannie od 27 lat mamy coraz większą liczbę osób, perfekcjonistów w młodych pokoleniach. I patrząc na tablicę social mediów, wydaje się ta diagnoza bardzo trafiona, bo niby wszyscy wiemy, że to tylko wycinek rzeczywistości. I niby punktujemy sztuczność celebrytów i konfrontowanie pochwały brzydoty. I niby wszyscy wiemy, że tego świata nie ma, że to filtry i ustawki. Ale czy traktujemy to jako coś, co nie istnieje, jako fikcję i nierealny do osiągnięcia cel? Badania nad perfekcjonizmem pokazują, że jest on niebezpieczny właśnie dlatego, że propaguje dążenie do tego, co w ogóle nie istnieje. Dokładnie tak jak świat pięknej i długiej reklamy apartu.
Z badań nad perfekcjonizmem wiemy, że perfekcjonizm nie przynosi sukcesu i szczęścia. Więcej, często owocuje depresją i samobójstwami, bo 56% osób, które popełniły samobójstwo, zostały zdiagnozowane jako perfekcjonistyczne. A czy nas problem ten nie dotyczy? Zróbmy krótki test. 3 pytania. Pierwsze pytanie. Nie akceptuję bycia drugim. Kto się z tym zgadza? Tak czy nie? Drugie pytanie. Dążę do tego, aby utrzymać wszystko w perfekcyjnym porządku. Tak czy nie? No i trzecie pytanie. Kiedy popełniam błąd, to nie potrafię przestać o nim myśleć. Wiecie, betoniara pracuje i ciągle, jak tak mogłaś. Kto na 3 pytania odpowiedział tak, niech podniesie jedną rękę. A kto odpowiedział na 2 pytania, niech podniesie drugą rękę. A kto nie podnosi rąk w tego typu zabawach, niech podniesie trzecią rękę. Wiecie, jeżeli chociaż na jedno z tych pytań odpowiedzieliście tak, to zachęcam was, żebyście zrobili sobie test na tej stronie, zupełnie za darmo. Bada on różne przestrzenie perfekcjonizmu. A jeżeli nawet bez zrobienia testu, proszę. Ale jeżeli nawet bez zrobienia testu myślicie sobie, to totalnie o mnie, to powiem wam, rozumiem cię, bracie i siostro. Ja też tak mam. Nazywam się Angelika i jestem anonimową perfekcjonistką. Ale jeżeli jesteś w stanie przyznać się do tego i stanąć w prawdzie, to jesteś na dobrej drodze do wolności. A propos stawania w prawdzie, opowiem wam pewną historię. Na pewnej konferencji biznesowej w Palo Alto pewnej bizneswoman i matce zadano nieuniknione pytanie. Jak myślicie? Jakie to pytanie? Jaki tytuł ma twoja praca doktorska albo jak rozwinęłaś biznes od zera do milionera? Nie. To nie jest to pytanie, bo jak świat długi i szeroki, tak kobiety mają jedno pytanie. Jak łączysz karierę z byciem matką? Tak, bo wiecie, dziecko nie przeszkadza w karierze, pod warunkiem, że jesteś ojcem.
A to właśnie od kobiet oczekuje się perfekcyjnego godzenia bycia matką, bizneswoman, doskonałego wyglądu i bycia perfekcyjną panią domu. I dajemy radę. Dokładnie tak. I teraz zapomniałam. <laughs> Dlatego myślę, że może zdejmę te szpilki, żeby było mniej perfekcjonistycznie. Wracając do tej kobiety i do tej konferencji, powiedziała coś takiego. Wiecie, może nie powinnam mówić tego publicznie, ale i wyznała, że wieczorami kładzie swoje dzieci spać w strojach do szkoły i dzięki temu rano oszczędza 15 minut porannej nerwówy. Sheryl Sandberg, która opowiedziała tą historię w swojej książce, stwierdziła, nie no, rzeczywiście nie powinna o tym mówić. Kilka lat później, kiedy sama została matką, stwierdziła, patent jest genialny. Wiecie, ja mam trójkę dzieci i takich historii jak te odpowiednią ilość do ilości dzieci. Pewien poranek, spieszymy się, wiozę dzieci do szkoły, ostatnia prosta, światła, taka dojrzała pomarańcz. Wiecie, już jesteśmy blisko, już witamy się z kąską. Jestem pod szkołą, a tam podjazd blokuje gigantyczny autobus. Trąbię i krzyczę, mówię, proszę pana, pan się przesunie, ja tu dzieci muszę przywieźć do szkoły. Facet opuszcza spokojnie szybę, wystawia głowę, odjeżdżam za 2 minuty. Czekam. Nerwowo stukam stopą, odmierzając każdą sekundę. Kątem oka obserwuję ludzi, którzy wchodzą do autobusu. I tak przebiega mi przez myśl, że chyba skądś znam tą kobietę, która weszła jako ostatnia. No ale drzwi się zamykają, autobus rusza, odjeżdża, cieszę się. I kiedy widzę już tylko dym unoszący się z rury autobusowej, uświadamiam sobie, że już wiem, skąd znam tą kobietę. To wychowawczyni mojego dziecka. A ten autobus to nie jest zwykły autobus szkolny, ale autobus, którym powinno jechać moje dziecko. Kilkanaście kilometrów później, kiedy udało nam się dogonić ten autobus, dostarczam dziecko w poczuciu wystarczającego dobrze, nieperfekcjonistycznie wykonanego zadania. I wiecie, kto kiedykolwiek próbował bycia perfekcyjną bizneswoman i matką, ten w cyrku się nie śmieje.
I obiecałam wam, że powiem wam, jak ja to robię. I nie mam jednej złotej rady. Mam trzy. Po pierwsze, przestań porównywać czyjąś scenę ze swoimi kulisami. Czerwona kropka, tablice social mediów, porządek w salonach, to zatrzymane kadry. Większość życia tak nie wygląda. Większość życia wygląda tak. Jeżeli masz ochotę porównywać czyjeś kulisy, swoje kulisy z swoimi... Przepraszam, ktoś mi podmienił prezentację, nieperfekcyjnie. Jeżeli masz ochotę porównywać czyjąś scenę ze swoimi kulisami, to zajrzyj za te kulisy. Zobacz, ile osób ma celebrytka, kto jest w to zaangażowany. Czy ma szofera, gosposie i dwie nianie do swojego jedynaka? A jakie obciążenie i wsparcie masz ty? Po drugie, na okładkach magazynów, szczególnie tych kolorowych, i na tablicach social mediów, tylko maski potrafią być idealne. I tylko te zatrzymane w kadrach i poddane odpowiedniej photoshopowej obróbce. Przekonałam się o tym podczas pewnego pokazu. Wieczór, wnętrza pięknego ogrodu, wbiegam w ostatniej chwili, ale przezornie mam ze sobą szpilki. Zamieniam więc swoje białe sneakersy tuż przed wejściem na szpilki w kolorze nude. Ale robię jeszcze coś. Nie wiem jak wy, ale ja nienawidzę tego uczucia szpilki przyklejającej się gołej stopy do obcasa, do buta na obcasie, nie? I w ten sposób, z tego powodu mam coś, co się nazywa oficjalnie stopką, ale ja nazywam skarpetusią. Bo skarpetusie przy mnóstwie swoich zalet mają jedną maleńką wadę. Czasami zupełnie niedyskretnie, widzę, że wiecie, o co chodzi, wystają z buta. Więc siadam sobie ja i moje skarpetusie w ostatnim rzędzie, w koło jakby luksusowo. I podchodzi organizator: Angelika, ale co ty tu robisz? Przecież twoje miejsce jest zupełnie gdzie indziej. I rzeczywiście, jest krzesło i kartka z moim imieniem i nazwiskiem. W pierwszym rzędzie. Przy samym wybiegu, wkoło same gwiazdy i celebryci. Idę i czuję, jak robi się coraz bardziej czerwona, bo w stopy palą mnie moje skarpetusie. Siadam, chowam buty pod krzesło dyskretnie, ale czuję, że za chwilę wyląduję z plusknięciem na czerwonym dywanie. Więc koncentruję uwagę na towarzystwie wokół. W końcu przecież znamy się z internetów. I tak patrzę.
Chyba znam ten serial, coś kojarzę, a nie to ta Ewa Lewandowska? Czy jakoś tam? W większości tych osób nie byłam w stanie rozpoznać. I dopiero następnego dnia, po wyretuszowanych zdjęciach na Instagramie, byłam w stanie się zorientować, z kim widziałam się tego wieczoru. Pewien paradoks. Pracujesz nad tym, żeby być rozpoznawalnym, żeby być kimś, a z twarzy stajesz się podobny do nikogo. Ale wy powiecie pewnie, Angelika, co tam celebryci? Liczy się prawdziwy człowiek. W końcu każdy, leżąc na stole operacyjnym, chciałby, żeby jego chirurg był perfekcjonistą. Czy na pewno? Chirurg perfekcjonista nie przeprowadzi twojej operacji. Będzie nieustannie dopracowywał linię idealnego cięcia. Żeby przeprowadzić operację, tak jak i do każdego innego sukcesu, nie potrzebujemy dążenia do perfekcji. Potrzebujemy nieustannego doskonalenia się. Potrzebujemy dążenia do mistrzostwa. A chirurg dążący do mistrzostwa przeprowadzi twoją operację. Może cięcie nie będzie idealne, ale przeżyjesz i będziesz miał się dobrze. Niestety z chirurgą perfekcjonistą jest tak, że operacji możesz się nie doczekać. Różnica między dążeniem do mistrzostwa a dążeniem do perfekcjonizmu jest jak różnica między krzesłem a krzesłem elektrycznym. Pierwsze oznacza wspólnotę i zasiadanie w gronie pasjonatów tematu. Drugie oznacza izolację i śmierć. Droga do mistrzostwa perfekcjonistki, która szykuje się na TEDx, wygląda tak, żeby odwlec moment przygotowania, wysprzątasz cały dom, nawet strych i garaż. Wypastujesz wszystkie buty, nawet sandały. Przygotujesz kilkadziesiąt wersji mowy, by stwierdzić, że żadna nie jest perfekcyjna. Może być jednak wystarczająco dobra. Bo wiecie, stanie na scenie w świetle reflektorów trwa tylko chwilę. A pomiędzy tymi momentami są nieustające próby i nieustająca prowizorka szybkich rozwiązań na gumkę recepturkę i szarą taśmę. I każdy tak ma. Bo idealny świat, tak jak idealny moment, nie istnieje. Druga sprawa. Chcesz wolności, to przestań porównywać czyjąś scenę ze swoimi kulisami. I po trzecie i najważniejsze, w swojej drodze mistrzostwa dziel się swoją prawdą i dziel się swoją historią. Dlatego, że perfekcjonizm karmi się tajemnicą.
Opowiedziałam Wam swoją historię, bo historie mają moc. Historie odbarczają, dają siłę do życia w wolności i prawdzie. I zachęcam Was. Podziel się też swoją historią. Powiedz, że Ty też tak masz. Pokaż swoje kulisy. I do idealnego świata social mediów dodaj hashtag za kulisami. Bo wiecie, tak jak najlepsze imprezy dzieją się w kuchni, tak najpiękniejsze momenty spotykają nas za kulisami.